Cześć, mamy dzisiaj u nas w redakcji specjalnego gościa z Zivid Games, który opowie nam o ich nowej grze. Nie zgadniecie, co to jest za tytuł. Jest Brawl z Zivid Games, który nam prezentuje ich nową grę Real Boxing.
Cześć wszystkim. Jesteśmy w głównym menu gry i pokrótce o niej opowiem. No jest to gra bokserska, jak już po ciosie, który otrzymałeś, mogłeś się zorientować. Mamy tutaj dwa podstawowe tryby rozgrywki, czyli Quick Fight, w którym po prostu zaczynamy i rozpoczynamy bijatykę. Mamy karierę, w której walczymy w trzech turniejach o pasy. A tak naprawdę trzeba by zacząć od stworzenia swojego własnego zawodnika. Można wydedukować jego imię, można dodać narodowość, a później skupić się na takich szczegółach jak kolor gaci, rękawic, butów. Z bardziej porywających rzeczy możemy wybrać sobie różnego rodzaju tatuaże, a także pofantazjować z wariacjami różnokolorowych wąsów. W profilu znajdują się także wszystkie statystyki. Na razie jeszcze nie ma rozegranych żadnych spotkań, więc tutaj wszędzie same zera. Progres całej kariery oraz achievementy.
Możemy tworzyć zawodników, a są też istniejący zawodnicy?
Tak, możesz wybierać to, jak masz w trybie Quick Fight, jest kilku po prostu docelowych, którzy różnią się, no oczywiście wyglądem, narodowością i statystykami. Każdego z nich opisują trzy statystyki, czyli siła, stamina i szybkość. I można je wszystkie trenować w minigierkach.
A to są postacie naprawdę istniejące czy fikcyjne?
Nie, to są postaci, które zostały wymyślone. To jest pierwsza gierka, w której muszę wykonywać ciosy, żeby zawodnik trochę poćwiczył i nabrał kondycji. Znaczy mamy dwa typy sterowania. No, podstawowe jest sterowanie dotykowe, natomiast jeszcze mamy drugie, które rozpoznaje gesty gracza. Mniej więcej działa ta, tak jak Kinect na Xboxie, z tym, że nie musimy podłączać żadnych dodatkowych urządzeń, tylko kamera w iPadzie, iPhone'ie i iPodzie rozpoznaje po prostu gesty gracza. I teraz tak, zaczynamy rozgrywkę. Tutaj będą pojawiały się takie napisy, które mają początkowo zawodnikom ułatwiać zadanie, żeby wiedzieli, kiedy atakować, kiedy blokować. Podstawowy cios to jest po prostu tapnięcie, lewa ręka i prawa ręka. Mamy tutaj ikonę bloku, no, która oczywiście blokuje, ale w jego trakcie także zwraca mi staminę, która jest potrzebna do zadawania ciosów. Jeżeli zacznę od dołu, no to są po prostu takie haki. Oczywiście jedna ręka, druga ręka.
Plus sierpy. Tylko w międzyczasie powinienem też od czasu do czasu wykonywać uniki, żeby nie przegrać. To, co widziałeś w tym momencie, to była kontra. Czyli jeżeli dobry mam timing, to wykonując unik jestem w stanie to jeszcze skontrować i przejąć inicjatywę. Ta stamina powoduje, że to nie jest gra, w której po prostu cały czas nachrzaniam. No bo jeżeli mi się skończy, to moje ciosy nie będą miały tak naprawdę żadnego przełożenia na obrażenia, które zadaje mój zawodnik. No sterowanie stworzyliśmy tak, żeby było jak najbardziej intuicyjne, żeby każdy gracz mógł sobie z nim poradzić, natomiast to też nie jest tak, że to jest po prostu prosta gra na platformy mobilne, w której nie ma w ogóle taktyki.
No właśnie jest to chyba jedna z nielicznych gier, do których była w ogóle przeprowadzana sesja motion capture.
No, dokładnie tak. No, chcieliśmy, żeby po prostu ruchy bokserów były jak najbardziej realistyczne, żeby przypominały prawdziwych e, zawodników. Dlatego zdecydowaliśmy się na taki krok. No, jakie są efekty, sam, e, sam widzisz. Zadbaliśmy także o to, żeby te animacje były jak najbardziej realistyczne. No, mam nadzieję, że efekt jest <laughs> dobry.
No, gra wygląda jak pierwsze gry na P S trzy,
Powstaje na Unreal Engine. Jest to pierwsza gra na tym silniku, którą pracowaliśmy. No chyba nie muszę po prostu jej jakoś specjalnie zachwalać, no bo pamiętajmy, że to są po prostu platformy mobilne. Można też podłączyć przez na przykład iPada do telewizora i zagrać po prostu na ekranie telewizora.
ale steruje się iPadem ciągle dotykowym.
Cały czas dotykowym, albo po prostu możesz wtedy położyć iPada przed telewizorem i sterować poprzez wykonywanie gestów, czyli zadawanie uderzeń, wykonywanie uników, to, to wszystko tutaj też działa.
Ile czasu robiliście tę grę od szkiców koncepcyjnych do tego, co dzisiaj mamy w rękach?
Znaczy plus, minus, można powiedzieć, że trwało to poniżej pół roku.
A jakiś budżet orientacyjny, albo gdybyśmy to porównać do gry na P C ta, na konsole stacjonarne?
To znaczy tak, może tak dyplomatycznie powiem, że w informacjach prasowych mówimy o kwocie do miliona złotych.
Wspominałeś wcześniej, że jest multiplayer. Czy jest na przykład opcja, żeby użytkownik iPhone'a grał z kimś tam iPada?
E, tak, no gdybyśmy właśnie teraz mogli się połączyć przez Wi-Fi, to bym e, zaprezentował, ale niestety nie ma takiej możliwości. Można nie tylko, że iPad z iPadem, ale iPad z iPodem. E, łączymy się przez Game Center. E, są oczywiście rankingi. E, w kolejnych update'ach chcemy też wprowadzić dodatkowe <clears throat> opcje związane właśnie z rywalizacją graczy w sieci.
Planujecie jakiś rozwój gry, jakieś jeszcze dodatki? Może macie jakieś pomysły, które wyleciały z tego pierwszego etapu, żeby gra wyszła, ale, ale pojawią się później?
E, to znaczy nie wyleciały, ale po prostu mamy w planach Stałe aktualizowanie gry. Też jeżeli ktoś chciałby mieć dostęp do nowej zawartości wcześniej, to wzorem gier na duże konsole przygotowaliśmy Season Passa. Będą w update'cie nowe areny, nowi zawodnicy, nowe możliwości kustomizacji postaci.
A rozważaliście inne platformy, zarówno mobilne, Android, może Windows Phone, jak i stacjonarne? No myślę, że gra w cyfrowej dystrybucji na konsolach też miałaby rację bytu.
Rozważamy jeszcze, no jeszcze jest za wcześnie, żeby o tym rozmawiać. Na razie właśnie gra wychodzi na iPady, iPody i iPhony, a co będzie w najbliższej przyszłości, to jeszcze będziemy to po prostu zapowiadać. Gra jest płatna, znaczy ceny jeszcze nie, nie mogę mówić. No są mikrotransakcje na takiej zasadzie, jeżeli ktoś chce pójść na skróty i szybciej rozwijać swojego zawodnika, to może skorzystać ze sklepu, natomiast wszystko, co jest w tej grze, jest no, możliwe do odblokowania poprzez <clears throat> normalną rozgrywkę. No, gracz, który kupi ten tytuł, no, ma pewność, że no, wszystko, cała zawartość dla niego dostępna.
Czyli osoba, która płaci, nie ma przewagi nad osobą, która nie płaci, ale gra systematycznie.
No dokładnie tak, to jest po prostu kwestia tego, że nie wiem, jeżeli ktoś chce szybciej rozwinąć swojego zawodnika, to, to ma taką możliwość. No, nad tą grą pracowało kilkadziesiąt osób, jest to bardzo duży projekt. No i tak jak zauważyłeś, no jakościowo no można mówić, że to jest gra porównywalna z konsolami stacjonarnymi. No także stworzenie takiej gry no, nie jest bardzo proste, wymagało od nas dużej pracy i zaangażowania, no i mam nadzieję, że gracze to docenią.
Biją mnie, ale to żadna niespodzianka. O, chociaż teraz ja pobiłem kogoś w końcu. No, bardzo mi się podoba grafika. Wiem, że grafika nie jest najważniejsza w grze i prawdziwi gracze na to nie patrzą, no ale może ja nie jestem prawdziwym graczem, bo mi się to naprawdę mega podoba, jak wygląda. No nie widać żadnych kwadratów, żadnych uproszczeń, które nas atakują w grach mobilnych. Jest to naprawdę dopieszczone i tym bardziej się dziwię, że developing gry trwał pół roku. No, chyba gry się coraz łatwiej robią, mam takie wrażenie. <laughs> Albo coraz lepiej je robią, że tak szybko. Teraz gram na iPadzie, co widać na załączonym obrazku. Działa to też na iPhone'ach, iPodach, iPhone'ach od czwórki wzwyż. Jeżeli się przymierzacie do kupna na przykład iPada mini, który się ostatnio pojawił, też będziecie mogli wtedy pograć w produkcji Vivid Games. O właśnie, teraz robiłem to, czego w tej grze nie powinno się robić, czyli naparzać i cała stamina mi zleciała i byłem przez chwilę w ogóle odsłonięty na ciosy. Sam nie mogłem wyprowadzić kontry. Właśnie, da się wyprowadzać kontry, czyli muszę w odpowiednim momencie się odsunąć. O, i teraz to zrobiłem, ale nie trafiłem.
Nasz szef również chciał spróbować sił na iPodzie tym razem, ale coś mu nie idzie.
Nie widzę, ale słyszałem, że było perfekt.
Nie wiem, zasłaniam się, on, on zadaje ciosy.
No.
No cóż, mogę powiedzieć, że może się rozchodzić o kwestię oświetlenia lub zbyt jaskrawego koloru twojej bluzy. Ewentualnie kolega z kamerą wchodzi w kadr i to jego ruchy <laughs> są zliczane w tym momencie.
Ja się nie ruszam.
Fight. Stary, szybka akcja. Go, go, go. Ła, zostaw mnie, zostaw mnie. Ła, k***a, uderzyłem ręką w to.
Zawsze musi przekląć na wideo.
The fuck? The fuck? Skandal, uciekam stąd.